Dzień dobry, posmakuj. Świetnie, że jesteś na moim kanale. Trwają jabłonki, więc dzisiaj opowiem Ci, jakie dania można przygotować z jabłek i jakie gatunki można do tych dań użyć. Oglądaj do końca. Jabłonki to piękny czas, kiedy zaczynają kwitnąć jabłonie, aż tak naprawdę do samych zbiorów, czyli możemy powiedzieć kwiecień, maj do września czy nawet października. I bardzo polecam Wam, żeby ten czas wykorzystać produktywnie, czyli żeby zabezpieczyć w czasie letnim, jesiennym się w jabłka, żeby móc potem korzystać z tego w późnej jesieni i w zimie. Opowiem Wam tak naprawdę o daniach, które mogą być wykorzystywane w kuchni, a z których możemy czerpać przy naszym stole i używać różnych gatunków jabłek. Takim pierwszym daniem, które wpada mi od razu do głowy, jest oczywiście deser. No bo jabłka tak naprawdę głównie podajemy na słodko i w deserach. Jest to oczywiście nasza piękna, cudowna, pachnąca szarlotka. Kruche ciasto, maślany smak, jabłka. To jest po prostu smak, który wszyscy mamy w głowie. Ja zazwyczaj staram się, żeby wykorzystać do tego albo szarą renetę, albo antonówkę. Antonówka ma swoje najlepsze dni na początku września. Ona zaczyna dojrzewać, jest kwaśna, lekko słodka, więc generalnie antonówkę przygotowujemy do przetworów.
Szara reneta jest kwaśna, więc dlaczego dajemy ją do słodkiej szarlotki?
No, oczywiście ciasto zazwyczaj robimy na słodko, ciasto kruche jest słodkie, więc też musimy ten balans zachować odpowiednio. Musi być lekko słodkie, ale też i kwaśne. I w szarej renecie, czy też w antonówce nie ma zbyt dużej ilości soków. Więc zwróćcie też na to uwagę, że do na przykład soków używamy słodszych jabłek, które mają większą ilość płynów w sobie, czyli tak naprawdę na przykład możemy użyć szampiona, który jest pomieszany na przykład ze smakiem gruszki, ale też na przykład ligola. To są takie jabłka już jesienno-zimowe. Więc one mogą być użyte do soku, a do szarlotki używamy jabłek zwięzłych, twardszych, kwaśnych. Kolejnym takim pomysłem może być na przykład, jeśli macie jakieś gości niezapowiedzianych, na przykład ciasto francuskie w lodówce macie, więc możecie tak naprawdę wyjąć ciasto francuskie, lekko go rozwałkować, ułożyć pokrojone ćwiartki bądź też plastry jabłek, lekko założyć ciasto francuskie dookoła, wypędzlować rozkłóconym jajkiem, podpiec w dużej temperaturze 200 stopni, jakieś 20 minut i tak naprawdę macie ciekawy, fajny deser szybko zrobiony. Strudel jabłkowy. Też polecam do tego kwaśne jabłko. Kolejną taką rzeczą, która już nie jest na słodko, A też sprawdza się w kuchni, będą dania na słono. I tutaj zdecydowanie na pewno potwierdzicie to, że kaczka pieczona z jabłkiem, z majerankiem jest bardzo fajne i ciekawe danie i do niego też użyjemy kwaśnego jabłka. Tą rzeczoną antonówkę, szarą renetę, ale też na początek na przykład jest lipiec i w lipcu mamy papierówkę. Papierówka to jest lekko też słodkie jabłko, ale ono jak jest zwięzłe i twarde, też możecie użyć go do pieczenia, bo później, jeśli ono już poleży chwileczkę, to tylko i wyłącznie nadaje się do spożycia, bo ono już jest miękkie. Więc papierówkę też we wczesnej fazie, na przykład lipca, dostaniecie i możecie zrobić kaczkę pieczoną. Generalnie jabłka bardzo dobrze współgrają z drobiem. Więc połączycie indyka z jabłkami, połączycie gęś z jabłkami, też bardzo fajnie, dobrze to Wam będzie współgrało i na pewno będzie się dobrze komponowało na talerzu. Kolejną rzeczą słoną, do której możemy użyć jabłka Cortland, jest sałatka. Tak naprawdę na całym świecie, bo ta sałatka powstała, jeśli sobie dobrze przypominam, w Nowym Jorku, jest sałatka Waldorf. I to jest sałatka na bazie jabłek. Robicie słupki jabłek. Żeby Wam jabłko nie ściemniało, możecie zawsze potraktować go delikatnie sokiem z cytryny. Dodajecie seler, orzechy włoskie, tak naprawdę majonez, bądź też jak chcecie lekką wersję, możecie dodać jogurt i też możecie użyć to jabłko do przygotowania sałatki. Podobnie inne rodzaje sałatek, na przykład sałatka na przykład z ukoli, z jabłka, pestki dyni, pestki słonecznika, też tam Wam zagra fajnie jabłko, tylko zwróćcie też uwagę, że żeby to jabłko było w dobrej strukturze, to znaczy, że ono było chrupiące. Jeśli będzie to na przykład taki szampion gruszkowy, on ma dużo soku, on nie jest tak jędrny, nie jest tak zbity, więc ono nie będzie już takie chrupiące i może tam gdzieś zginąć albo w trakcie mieszania może nam się rozpaść. Kolejną rzeczą, którą w Polsce uwielbia i ubóstwia duża ilość osób, jest sałatka jarzynowa, inaczej nazywana też rosyjską. I ja zdecydowanie polecam do tych warzyw, które są czasami zbyt mocno ugotowane, żeby dodać akcent chrupkości, kwaśności, żeby to jabłko, które wybierzecie, było jędrne, kwaśne, żeby było je czuć na zębach i bardzo polecam Wam, żebyście tych jabłek nie obierali. Naprawdę. Jeśli spożywacie jabłko, trzeba je oczywiście umyć, ale ono musi być podane ze skórką. Pod skórką i wewnątrz gniazda jest bardzo dużo wartości odżywczych, witaminy C, kwasu foliowego, związków mineralnych, więc bardzo proszę, Nie starajcie się ich obierać i wyrzucać, bo w tych obierkach, chyba że już chcecie obrać na przykład z ogryzka i z obierek, możecie sobie zrobić ocet jabłkowy, co bardzo Wam polecam. Zwróćcie uwagę też na stare odmiany gatunków jabłek i takim gatunkiem jest kosztela. Kosztela to jest jabłko, które jest słodkie, średniej wielkości, ale ono na przykład już nie nadaje się na przetwory. Jest wzmiankowane i jest cała historia na temat, może to nawet trochę legenda, na temat jabłka, które było na dworze króla Jana III Sobieskiego. I to jabłko bardzo zasmakowało Marysieńce. Bardzo fajna, ciekawa historia, dlaczego kosztela, dlatego że tam była akcja z koszem, było ich trochę mniej, więc polecam Wam doszukanie tej historii i dowiedzenie się, dlaczego ta nazwa kosztela. Więcej historii i legend na temat jabłek znajdziesz w książce Jabłonki. Polecam, bardzo ciekawe i fajne historie możesz tutaj odszukać. Kolejnym gatunkiem jest gatunek lobo, który jest jesiennym gatunkiem i który nadaje się do sałatek i do spożycia na surowo. Tutaj przede mną jest rozłożony kilka jabłek. I wiedzcie o tym, że na świecie jest ponad 10 tysięcy gatunków jabłek, więc tak naprawdę trudno poznać dużą część z nich. Ale jak przychodzisz do swojej pani na strajanie i mówisz, proszę pani, które jabłuszko? To pani mówi, kochanieńka, to i to pani weźmiesz i będzie pani zadowolona. I zazwyczaj tak jest. I tak powiem Ci, jak tak naprawdę na szybkie oko, na szybki ogląd zobaczyć jabłka. Jeśli te jabłka są kolorowe, żółte, czerwone, pomarańczowe, to wtedy to jabłko jest zdecydowanie bardziej słodkie. Ono ma więcej soku, bardziej nadaje się do spożycia na surowo. Tutaj kolejna, jeśli mógłbym tak nazwać, to taki gatunek, który jest trochę półtwardy. Czyli to jest takie jabłko koniec sierpnia, początek września. Ono jest soczyste, ono nie jest bardzo kwaśne, ono jest lekko słodkie. I tutaj jest nasza kochana Antonówka. Bardzo fajne, bardzo kwaśne, ale też lekko słodkie jabłko. Struktura jest zwięzła, kolor jasno, jasno kremowy, taki naprawdę biały i ono kapitalnie nadaje się do przetworów, do pieczenia, do smażenia. Na pierwszy rzut to tak bym posegregował jabłka, idąc na bazar. Pamiętajcie, żeby zapisać w komentarzach, jakie wy jabłka lubicie. Napiszcie też, jakie dania robicie przy użyciu jabłek. Zostawcie suba i zostawcie oczywiście lajka. A jeżeli wy macie ochotę świętować jabłonki razem z nami, to zapraszam Was na festiwal kulinarno-muzyczny Jabłonki Swawole. Odbędzie się on 18 września w Warszawie na plaży Poniatówka. Zagrają Bitamina i Afromental. Zobaczycie też rytuały związane z naszą słowiańską tradycją. Link w opisie. Do zobaczenia i cześć! Jeśli masz ochotę przygotować danie z jabłkami, to bardzo proszę, kliknij tutaj.